Drodzy widzowie, czy Opla Agilę można wyprowadzić na spacer jak Volkswagena Lupo? Można! A czy jest groźny jak Volkswagen Lupo? No to zobaczcie sami, jak ten samochód co potrafi i dlaczego jest bardzo groźny. Kurwa! Tutaj widzowie, jeszcze się przydarzyła sytuacja podczas nagrywek, że nam coś się wbiło w oponkę i zobaczcie, to jest różnica diametralna, jeżeli chodzi o tamtą Agilę, a tą, że nie mamy tutaj szpileczek, tylko normalnie mamy śruby, które sobie ładujemy tutaj w piasty i jest siemano, nie ma żadnego kombinowania ze szpilami. Taka zmiana. Dobrze widzowie, teraz, jeżeli pamiętacie, w poprzednim odcinku z Volkswagenem Lupo, który był odcinkiem drugim na naszym kanale, był test, który sprawdzał lekkość samochodu. I teraz tak, Opel Agila gabarytowo wydaje się na o wiele większy samochód, ale czy ma lekkość, czy łatwo ją ciągnąć, czy w przypadku, kiedy zepsuje nam się nawet pod taką delikatną górkę, jak mamy tutaj, czy za taką linkę w kolorze tego samochodu będziemy w stanie w łatwy sposób doholować ją do, nie wiem, znajomego albo ewentualnie do mechanika, chociaż wiadomo, fajnie jest naprawiać samochód samemu. Sprawdźmy to. Ja już robię w miarę konkretny uchwyt i czy pójdzie jedną ręką z miejsca, to jest ciężki test. Ale czy idzie? No powiem wam, nie jest źle. Halo. No to jeszcze drugą ręką pomogę, ale niekoniecznie. Jeszcze jakby było z górki albo przynajmniej równo, no to ja wam powiem, że naprawdę nie ma dramatu. Jeszcze jak przykład jakby ktoś potrzebował odpalić auto z popychu i może ktoś siedział w środku, to naprawdę można się zgrać i elegancko ten samochód doprowadzić w miejsce naprawy. Zatrzymaj się. Waruj. Waruj Opel, waruj. No. Także o ewentualne jakieś zdarzenia drogowe nie musicie się bać, bo sobie sami spokojnie dacie radę. Jak sobie kupicie zestaw szelek i sobie tu przypniecie za plecami, to już w ogóle będzie klasa. Gdzie idziesz? Miałeś stać. Także test lekkości zaliczony. A test lekkości będzie istotny w kolejnym naszym teście, ponieważ tak jak przy Volkswagenie Lupo, Będziemy sprawdzali, jak to auto poradzi sobie z przyspieszeniem zero sto. Testy będą dwa, tak jak to było w sytuacji poprzedniej, czyli pod górkę i z górki. Tamten samochód pod górkę miał dwadzieścia sekund z delikatnym haczykiem, a w drugą stronę było to siedemnaście z równie delikatnym haczykiem. Także zobaczmy sobie, jak w dwie osoby poradzi sobie Agila i jak bardzo ja i operator przytyliśmy albo schudliśmy od tamtego momentu i będziemy stawiali czynny opór. Także zapraszam serdecznie do wewnątrz. Dobrze widzowie, zasiadamy za sterami. Pasy zapinam, bo mimo tego, że prywatna droga F N T, to jednak żeby tutaj wszystko było jak należy. Samochód rozgrzany jak należy. Kierowca też chyba rozgrzany jak należy. I co, jedziemy. Najpierw jest temat pod górkę. Także uwaga, z lekkich obrotów. Nie wiem jaki, bo nie ma obrotomierza. O, lekki uślizg, ale jest czterdzieści. pięćdziesiąt, biegi na słuch, bo obrotomierza nie ma, widzowie. Także jest osiemdziesiąt, jeszcze troszeczkę na dwójce, dajmy trójkę, żeby nie przeholować. Jedzie dziewięćdziesiąt. I uwaga, sto w tym momencie wybiło na zegarach Opla Agila. Tutaj na zegarze na dole ekranu macie podany czas w co do tysięcznych, setnych sekundy, miliardów przecinków. Taki dokładny jest ten czas. Lepszy niż satelita, widzowie. Po klatkarzu wideo. Teraz zawracamy i patrzymy, jak będzie z górki, bo to była ta mniej poczciwa część drogi. Dobra widzowie, jesteśmy na linii startowej jazdu z górki. Także co, jeszcze tylko przypomnę, dopowiem, wszystkie klimatyzacje, nawiewy, wszystko jest wyłączone. I co? Teraz powinno być jeszcze lepiej, także ja rozgrzewam silnik, wrzucam go na obroty i będziemy jechali. Uwaga! Fautek. Leciutki uślizg, podobny jak wtedy, przy pięćdziesięciu dwa, szybciutko D S G, by się nie powstydziło takiej zmiany biegów, osiemdziesiąt. Teraz damy trójkę, żeby nie przeciągnąć, dziewięćdziesiąt na godzinę i uwaga, w tym momencie mamy stówkę, także no, bardzo dynamicznie to auto jedzie w dwie osoby, przypominam. W dwie osoby, ja tu nie jestem sam. Operator trzyma kamerę, nie jest na żadnym statywie, także myślę, że wyniki mogą być bardzo ciekawe i jeżeli ktoś się zastanawiał, a jest taka osoba w komentarzach, że Oplem Agilą się interesuje bardzo mocno, to myślę, że może go już w ogóle zachęcić do tego, żeby taką jednostkę sobie zakupić. Przypominamy, jeden dwa szesnaście zaworów. Dobrze widzowie, także teraz w odcinku z Volkswagenem Lupo był Była zaleta tego samochodu w postaci tego, że mogliśmy wykorzystać to jako papamobile. Babcia byłaby z Was dumna, gdybyście coś takiego reprezentowali. Niestety w tym samochodzie takiego dachu nie ma. W każdym razie tej zalety nie możemy Wam pokazać, ale możemy pokazać Wam zaletę troszeczkę inną, która w pewien sposób łączy się koncepcyjnie z faldachem i z tym, że było to papamobile. Popatrzcie, otworzę sobie klapę bagażnika, co jest bezproblemowe w tym samochodzie, i ukazuje nam się bagażnik, który niektórych, niektórym może wystarczać, ale niektórzy mogą powiedzieć, e, troszkę kurczę pieczone, za mało. Spokojnie. Wyjmujemy sobie parapecik, oprę go tutaj i zapraszam Was tutaj troszeczkę bliżej. Są takie dwa magiczne przyciski, z prawej i z lewej strony. I teraz tak, zostańcie tutaj, ja pojawię Wam się z tej strony i teraz tak, robię w ten sposób i zobaczcie, co się dzieje. Tu już jest ciekawie, przejdę szybciutko z drugiej strony, zrobię to samo i uwaga, już w ogóle jest ciekawie. I teraz tak, zobaczcie, tutaj są głośniki. Możecie je zobaczyć, bardzo proszę, są głośniki. Czyli jakąś taką nostalgiczną albo kościelną, fajną piosenkę typu Barka możecie sobie włączyć. A tutaj możecie włożyć na przykład nieboszczyka. I wtedy zobaczcie, tą pielgrzymną płachtę wyjmę na chwilę i zobaczcie, o. Ja nie jestem co prawda wysoki, ale patrzcie, troszkę mi nogi wystają, no ale to żeby mogli, no rodzina, wiadomo, w jakimś kordonie pogrzebowym sobie na ciało popatrzeć. Wtedy co? Poduszka jakaś pod głowę, albo nawet nie, bo tak między zagłówkami fajnie się to trzyma, żeby się nieboszczykowi łeb na ostatniej prostej nie obijał. O, i proszę ja was, jedziemy. To jest zaleta. Nie ma papamobile, ale kolejna taka fajna rzecz, jeżeli chodzi o to, czy taki samochód należy się dla wiernego. Oczywiście, że tak, są ludzie, którzy chcieliby do ślubu jechać własnym samochodem. Dlaczego nie na pogrzeb? Bardzo proszę. Dobrze widzowie, a teraz tak jak to przystoi na sprawdzenie samochodu, który będzie w liniach F N T jeździło, no trzeba sprawdzić, jak sobie poradzi na warunkach offroadowych, tak jak to było z Volkswagenem Lupo. I teraz tak, można powiedzieć, że ten samochód ma sporą przewagę nad Volkswagenem, ponieważ jest on o wiele wyżej zawieszony i w pierwszym odcinku z tym samochodem, gdzie on był prezentowany, trochę o nim gadaliśmy, mówiłem Wam, że właśnie zza kierownicy, że fajnie to wybiera sobie te wyboje, te ujeby, jest to całkiem spoko zagospodarowane tutaj w tym kółku. I co? I tutaj już możemy poczuć, że bujamy się, to fakt, no ale jak inaczej? Ale jednak jest to bardzo mięciutkie. Co prawda, jeszcze te doły nie są jakieś wybitne, ale już są takie nieprzyjemne, ale zaraz wjeżdżamy na element drogi, która jest celowo niewyremontowana przez nas, żeby właśnie takie testy sobie móc zrobić, bo kto wie, może jeszcze się kiedyś uda do aut widzów jakiegoś bardziej offroadowego samochodu doznać i wtedy też trzeba mieć gdzie to sprawdzić. A w sytuacji, gdzie testujemy kolejny samochód operatora, no to żeby test był kompatybilny z poprzednim, no to musi być wykonany tak samo. Więc teraz wjeżdżamy sobie na tak zwane ujeby i zobaczymy, jak to będzie wybierało i ten, jak się będzie prezentowało. Koło jest wąskie i co? I kurczę, wjeżdżamy sobie i daje to bardzo dobrze radę. Tutaj już naprawdę mamy duże wyboje, więc no daje radę. Tutaj teraz taka duża dziura będzie. Weź ją pokaż. Zobaczcie, widzowie. Jeb. O, i proszę bardzo. I, i nie ma żadnego problemu. Buja, bo buja, no ale jest mięciutko. Jakbyśmy tutaj wjechali moim samochodem, to byśmy tylko słyszeli, jak się koła ocierają o nadkola. I urywa się coś z przodu, jakaś dokładka, pęka zderzak. Takie byłyby dźwięki w Audi A cztery B sześć. A tutaj proszę bardzo, daję sobie to spokojnie radę i, i jest bardzo przyjemnie. No dlaczego nie? No zobaczcie. Tutaj teraz nierówności asfaltu. Taki stary asfalt kamienny, ale daje radę. I naprawdę w offroad, widzowie, możecie sobie takim samochodem pojechać. Oczywiście nie mówię tutaj o wybitnym offroadzie, ale podam ten sam przykład, co w Volkswagenie Lupo, bo bardzo to mi się kojarzy z tą drogą. Czasami jak ktoś ma działkę poza miastem, to te drogi dojazdowe są takie, no bym powiedział, nie za fajne. I właśnie kojarzą mi się sto procent z tym, co jest tutaj. Czasami jeszcze potrafią wystawać korzenie, więc jeżeli ktoś Was zaprosi na działkę, to tym samochodem naprawdę nie ma problemu. Oczywiście piwo w bagażniku Wam się wstrząśnie, no bo to nie ma szans, żeby się nie wstrząsnęło, ale Wy nie będziecie jakoś specjalnie przedargani przez los, więc godny polecenia samochód, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Także widzowie, jak widzicie, nic nie stuka, nic nie puka, wszystko to dobrze wybiera, nie ma problemu, więc naprawdę widzicie, co tutaj się dzieje, jak ten samochód sobie radzi. I jest to naprawdę przyjemne, więc gdzieś tam w razie czego, jakbyście, nie wiem, jechali na wakacje, gdzieś by was ta droga poprowadziła i ta mapa w nie takie rejony, co trzeba, to spokojnie nie musicie się obawiać o samochód, dacie radę, z tego lasku wyjedziecie i, i dacie sobie w porządku radę. Także jest naprawdę dobrze, widzowie.
Dobrze widzowie, także jak widzieliście, pokazaliśmy wam, na co stać Opla Agile Operatora. I teraz tak, stać ją na tyle, na ten moment oczywiście, bo słuchajcie, z tablicy F N T ten samochód nie znika i będzie on na tapecie bardzo długo. No i tutaj już operator w pewnych odcinkach wam mówił, co by zmienił, w pewnych odcinkach wam opowiadał co i jak. Ten odcinek jest na kanale dodatkowym F N T Extra, także możecie sobie w spokoju to zobaczyć, coś tam wam poopowiada. Ale nie powiedział wam też sto procent wszystkiego, no bo jak to wszystko zdradzić od razu, także musicie zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę, to wszystko, żebyście przypadkiem nie ominęli odcinka, w którym operator i ja coś robimy. A jeszcze jak będzie o subskrypcji ponad pięćset, to już ja z operatorem będziemy mogli robić przy tym samochodzie i uwaga, on będzie bez maski, co jest bardzo istotne. I co będzie istotne jeszcze bardziej, to to, że jak operator już będzie bez maski, to dostaniecie jeszcze specjalny odcinek, gdzie on zdejmuje tą maskę, face reveal. Także naprawdę warto te subskrypcje zostawiać, bo już stosunkowo tych subskrypcji dużo nie zostało. Także zostawiam Was z widokiem już na koniec Agili, żegnam się i widzimy się w następną sobotę o godzinie czternastej. Do zobaczenia, kłaniam się nisko.